Mainz. Obie drużyny były sąsiadami w tabeli. Obie grają dobrze w tych rozgrywkach. Miały przed tym meczem po siedemnaście punktów. Grafite już wrócił z Brazylii, odesłany przez trenera, ale w tym meczu nie było go nawet na ławce rezerwowych. Król strzelców minionego sezonu gdzieś się zagubił, gra słabo, dostał czerwoną kartkę w Lidze Mistrzów. Na razie nie gra w Lidze Niemieckiej. Pierwsza szansa praktycznie na samym początku meczu uderzał Zvjezdan Misimović po zagraniu Saszy Rittera. Na miejscu jednak bramkarz F S V Mainz. Siódma minuta spotkania. Z lewej strony jest Bunchert, dośrodkowanie i co? I teraz już bramka. Obafemi Martins, asysta w tej sytuacji Zvjezdana Misimowicza. To on dośrodkowywał. Cieszy się Grafite, a Martins strzela swojego czwartego gola w sezonie. Piłkarz kupiony z Wysp Brytyjskich, z Newcastle United przez Wolfsburg, wzmocnienie siły ataku. Doskonałe dogranie, no mistrza od takich piłek w ekipie mistrzów Niemiec, Misimowicza, i było jeden do zera. Trzynasta minuta, Mirosław Karhan z rzutu rożnego dla Mainz. Przejął piłkę Misimović. Zsolt Löw. Amri przed szansą i gol wyrównujący, ależ nieoczekiwana sytuacja, ale nie może się cieszyć Tom Hoogland. Arbiter uznał i słusznie, że był na spalonym strzelec tego gola. A więc wciąż jeden do zera po bramce Martinsa z trzynastej minuty. To jest dwudziesta minuta. Świetnie wyszedł na pozycję Martins. Objechał bramkarza i trafił po raz drugi. Tym razem asysta innego z Bośniaków, Edina Dzeko. Piąta bramka w sezonie Nigeryjczyka. No kapitalnie tu wyszedł, ale też dostał idealne podanie w tempo. No i zrobił to, co do niego należało. Obafemi Martins. Zgubieni obrońcy drużyny z Moguncji. No i zanosiło się na pewne zwycięstwo Wolfsburga, bo po dwudziestu minutach było dwa do zera. To już dwudziesta piąta minuta. Był Thomas Kahlenberg. Misimović. Znów ma szansę Obafemi Martins. Czy będzie klasyczny hat-trick Nigeryjczyka? Nie. Jeszcze poprawka, ale przestrzelił Christian Gentner. Wypuścił sobie za mocno piłkę Obafemi Martins. dwudziesta dziewiąta minuta. Andreas Ivanschitz, rzut wolny dla gości. Ivanschitz, Benaglio. No, Austriak jest specjalistą od takich stałych fragmentów gry wysokiej klasy, ale Diego Benaglio, reprezentacyjny bramkarz Szwajcarii, to też nie lada specjalista. Wciąż dwa do zera, trzydziesta czwarta minuta. Heller, Ivanschitz. Ivanschitz zagranie do Amri Chadliego i ten zdobywa bramkę kontaktową. Napastnik Mainz, Amri Chadli, dwudziestoczteroletni reprezentant Algierii, pokonuje bramkarza Diego Benaglio.
Bardzo dobrze wyszedł, nie było tam spalonego, jeszcze sobie podbił piłkę klatką piersiową, nogą, uderzył z półobrotu. No i zrobiło się po trzydziestu czterech minutach dwa do jednego. czterdziesta, czterdziesta pierwsza minuta, kolejny rzut wolny, ponownie Ivanschitz, strzał podobny jak poprzedni, ale już efekt inny, nie dał rady Diego Benaglio. Szóste trafienie Austriaka w sezonie. No ma znakomite wejście do Bundesligi Ivanschitz, bo przecież w poprzednim sezonie był w Panathinaikosie. Sześć goli, sześć asyst. dwanaście punktów, jest najlepszym pomocnikiem w tych klasyfikacjach w Bundeslidze. Do przerwy dwa do dwóch, to już fragmenty drugiej części spotkania. Gentner dośrodkowuje w pole karne, Kahlenberg. Były piłkarz Oser, reprezentant Danii, nie trafił jednak do bramki. Kolejna akcja Wolfsburga, znów dośrodkowanie z lewej strony i teraz jest już gol, a strzela go Zvjezdan Misimović. Zgranie bardzo ładne głową Saszy Rittera, przytomne. No patrzył tutaj Ritter, gdzie jest partner. No i Misimović uderzył mocno, nie dał rady bramkarz Mainz i znów na prowadzeniu mistrzowie Niemiec. To była sześćdziesiąta piąta minuta. Kwadrans później atak Mainz, był Heller i Ivanschitz. To już André Schürrle odegranie, ale bramki nie będzie, bo był spalony. To jest właśnie ten moment wciąż, więc na dziesięć minut przed końcem trzy do dwóch prowadzi Wolfsburg z drużyną Mainz. Heller, Banse, Aristide Banse, zagranie w pole karne, Tim Hoogland i gol! Świetnie zamknął tę akcję na wślizgu, po tym dośrodkowaniu uderzył Tim Hoogland i jest trzy do trzech, triumfujący trener Tischel, opiekun Mainz. Odrabiali w tym meczu już dwubramkową stratę goście, odrobili w końcówce także wynik, jest więc trzy do trzech. Takim wynikiem kończy się to widowiskowe, emocjonujące spotkanie. Sąsiedzi w tabeli dzielą się punktami. A zatem Wolfsburg kontra Mainz trzy do trzech. Mecz, który przyniósł najwięcej bramek w tej kolejce. Dwie bramki Martinsa, cudowne trafienie z wolnego.